Z dniem siódmego listopada w życie wchodzi rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji dotyczące kontroli drogowej. Jest to jakby powielenie przepisów, które obowiązywały wcześniej. Jest po prostu, są tylko kosmetyczne zmiany dotyczące między innymi przeprowadzania kontroli drogowej w, przy akcjach dużych, gdzie prowadzimy akcje, żeby jak najwięcej osób przebadać pod kątem zawartości alkoholu w wydychanym, wydychanym powietrzu. No, w takich sytuacjach policjant nie będzie musiał się przedstawiać, aczkolwiek będzie musiał podać przyczynę takiej kontroli. Tutaj też medialnie zostało nagłośnione, że policjanci będą karać za nietrzymanie rąk na kierownicy. To chciałbym zaznaczyć, że te przepisy obowiązywały też w poprzednim rozporządzeniu. Oczywiście obowiązkiem kierowcy przy kontroli drogowej jest zatrzymanie pojazdu, trzymanie rąk na kierownicy i niewysiadanie z tego pojazdu. Musicie mieć Państwo świadomość tego, że policjanci, podejmując kontrolę drogową, nie wiedzą, z kim mają do czynienia, nie wiedzą, czy jest to sprawca przestępstwa, czy jest to osoba poszukiwana. Także należy trzymać te ręce na kierownicy, policjanci wszystko powiedzą, wydadzą polecenia, co należy robić. I wtedy po sprawdzeniu, z kim ma, mają do czynienia, oczywiście będą stosowne środki podejmować. Za takie rażące niestosowanie się do tych obowiązków oczywiście policjanci będą mogli zastosować grzywnę w formie mandatu karnego do pięciuset złotych, ale oczywiście będą to sytuacje skrajne. Nie będzie to działało tak, że dzisiaj wchodzi rozporządzenie w życie, to już od dzisiaj policjanci wyciągają bloczki mandatowe i będą karać za nietrzymanie tych rąk na kierownicy. Także spokojnie, drodzy kierujący, nie obawiajcie się, będą to tylko podejmowane środki w sytuacjach drastycznych.